Siemanko ludzie, dzisiaj zaczynamy kolejną serię. Wybaczcie te problemy z dźwiękiem w Singularity. No i serię musiałem po prostu na ten czas zawiesić, póki tych błędów nie naprawię. Jak widzicie, dzisiaj zaczynamy FEAR Perseus Mandate. Ci, którzy śledzą mój kanał, już pewnie zauważyli wcześniej, że niektóre filmiki już się pojawiły, ale były one tylko takim próbnym. Taka próba z mojej strony, w dodatku jeszcze z muzyką. W ogóle historia tej gry w moich rękach jest dosyć zagmatwana. Zaczynamy. Wybaczcie, ale jestem graczem... No dobra, niska, niech będzie. To ja może tak powiem. Jak miałem 12 lat, czyli właśnie w 2007 roku, kupiłem sobie Feara z nadzieją, że oho, ho, ale to będzie fajna, super, mega strzelanka. Jak się okazało później, no nie doczytałem tego, że to jest strzelanka z elementami horroru. No i przy pierwszym strasznym momencie odpuściłem sobie grę. Po prostu koniec. W ogóle nie instalowałem. Ale teraz jestem, myślę, trochę odporniejszy na ten strach. Choć jeszcze nic nie wykluczam. Co nieco pamiętam. Na pewno pamiętam pierwszą część gry, bo przechodziłem już ją kilka razy. Samą grę przeszedłem chyba 2 albo 3 do końca. A dalej, no, początek znaczy się znam bardziej. Pewnie będą małe napisy, jak to w Fearach. No właśnie, pierwszego Feara sobie ukończyłem i będzie mi się lepiej tutaj kojarzyło fabułę. Ale mógłby się cholera szybciej ładować. Okej. A, przepraszam, jeszcze jedna sprawa. Tu się zgadza, zgadza, interakcja. Tak. Tak. Spowolnienie niech zostanie, ale cios będzie Q. Tak. A celowanie, zbliżenie, mysz przycisk pierwszy. Będzie łatwiej po prostu. Ja myślę przynajmniej. Chyba wszystko zrobione, możemy przejść do gry. Mam nadzieję, że ją dobrze słychać.
Yes, Senator?
Tak, senatorze?
It's gone to shit at Armacham.
Sprawy w Armacham przybrały nieoczekiwany obrót. Nie wiem doprawdy, czy te napisy będzie widać.
What do you want me to do, sir?
I co mam zrobić, sir?
What you're good at.
To w czym jesteś dobry, Morrison? To mamy ziomków z ATC.
You may not like the consequences. Perseus is mine.
A gra się toczy w czasie jedynki i kawałek dalej.
Get it back. I don't care what you have to do.
Dosyć spory kawałek dalej.
We're in.
Co się od razu rzuca w oczy? Nowi kolesie. A my jesteśmy w ogóle innym oddziałem tam. Pointman i w ogóle to jest inna bajka. Ale oczywiście powiązania są, na przykład tego pana pewnie ci, którzy grali w podstawkę, kojarzą.
All right. Looks like there's more to this Armacham situation than we thought.
Isn't there already a FEAR team on the ground?
There is, but ATC security just murdered our primary contact, Aldous Bishop.
I zwróćcie uwagę, Aldusa Bishopa. Ja tylko troszeczkę podgłośnię. Minimalnie. Gra się zaczyna w momencie śmierci Aldusa Bishopa.
Fighting has spread throughout the city.
They're supposed to be on our side. Didn't ATC call us in to help them in the first place?
No i właśnie tutaj chodzi o to, że ATC,
What's ATC hiding?
We don't know yet.
ATC coś musi ukrywać.
Your mission is to secure Armacham's global data and security center and retrieve any information related to a project codenamed Perseus.
A ci, którzy grali w jedynkę, pewnie wiedzą, znaczy mają informację o projekcie IKAR, który potem został przemianowany na
Paxton Fettel and his army of replicas?
That may just be the tip of the iceberg.
projekt Perseusz.
Sat images have picked up enemy activity near the landing zone, so be careful.
Właśnie tym projektem się zajmiemy.
Head directly to ATC's data center once you're on the ground. As always, I'll be in radio contact with you throughout the mission. Begin your jump prep.
Time to fly.
FEAR Perseus Mandate.
Looks like we set you down in the middle of things. It's going to be a hard slog to the data center.
Dobra, lecimy z koksem. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze ustawione.
That's Delta Force. What the hell are they doing here?
See if Den Mother can give you any answers.
That had to hurt.
Come on, let's move.
Jesteśmy sobie niedaleko miejsca tej korporacji Arkham. I się zaczyna.
What the hell happened in here?
I know as much as you do.
To są kolesie z Delty. Coś ich po prostu poharatało. Oho.
We've got company.
No to tłuczemy tutaj replikę.
Die already!
Chyba wszystko jest w porządku. Idziecie panowie?
Yeah, it's always something else.
Mamy kumpli, nie wiem, czy jest się z czego cieszyć. Chyba jest się z czego cieszyć. Rzadko w ogóle w FEAR poruszamy się z towarzyszami. Jak już się poruszamy, to pewnie szybko giną. Pewnie i szybko giną. O!
Holy shit.
Kolega za wózkiem, no weźcie się. Cholera. O, wycofały się cwaniaczki.
Stay close, Sergeant.
Na moment wyrzucimy. Zaraz po was wrócę, kochane pistoleciki. No panowie, idźcie czynić dobro.
Down here.
W pewnym sensie.
Jeżeli chodzi naprawdę o historię, to Fear naprawdę przoduje, bo ma bardzo ciekawie opowiedzianą. No, dlatego jeżeli ktoś już kupuje Perseusza, no to polecam jednak zapoznać się z jedynką. Z dodatkiem Extraction Point wcale nie trzeba. Zresztą w recenzjach nawet wyszło, że mimo iż nowszy i bardziej taki odgrzany kotlet Perseusz zyskał lepsze noty niż Extraction Point, więc grafikę mamy identyczną jak w pierwszym Fearze. A tutaj pewna nowość. Możemy sobie psuć skrzynię. O, mogę spowalniać czas. Hurra!
Over there!
Nadal to ładnie wygląda. O tak.
Good work, Sergeant.
Dzięki. Możemy teraz otwierać drzwi z kopa albo na przykład...
Data center is 5 blocks due east of here.
O!
On the other side of this power station is a drainage pipe. We'll be able to take the sewers within a block and a half of the data center.
Przyda się. No jest takich kilka sztuczek nowych zastosowanych. Kurczę, weź go, no. Uno momento. Pożyczymy. Tego nie chcemy.
Come on, let's move.
No dalej, idźcie, idźcie panowie.
You ready?
No to kto pierwszy wchodzi? No dobra, wejdziemy sobie w następnym odcinku.